Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmiku z serii Pick a Card, Wybierz kartę. Ha, mam dzisiaj dla Was trzy grupy. E, będziemy sobie czytać wiadomość od osoby, o której myślicie. Em, no i zobaczymy, cóż tu ciekawego będzie. Wejrzymy sobie zarówno w emocje tej osoby, jak również w jej myśli, e, czyli troszeczkę w tą rzeczywistość i świat trzy D, ale również w te, w te troszeczkę mniej uświadomione, tak bym powiedziała, aspekty. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje. Jest mi super przyjemnie, że jesteście ze mną. E, no i co? Weźcie głęboki wdech, wydech, spójrzcie sobie na karty. E, ta grupa, która do Was powie, to będzie Wasza grupa. Mamy tutaj księżyc, list i kwiatek, czyli grupa numer jeden, numer dwa i numer trzy. Zaczynamy od grupy pierwszej, czyli naszego księżyca. Hmm. Ogólna energia to jest dwójka buław. I zobaczmy sobie ha, wiadomość od tej osoby. Wiadomość od tej osoby. Dzisiaj spróbuję tą wiadomość troszkę inaczej przeczytać niż do tej pory. E, dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy taka forma Wam pasuje, czy woleliście poprzednią. Ha! Zaczynamy. Słuchajcie, grupo pierwsza. Bałem się tego, co będę mówiła w formie męskiej, ale odwróćcie, jeżeli to jest e, inaczej, po prostu tak mi jest łatwiej. E, bałem się tego, co miałaś mi do zaoferowania e, i bardzo skrywałem swoje emocje. Mm, tworzyłem iluzję, że jestem już ze sobą ogarnięty i bałem się przyznać, że doganiają mnie moje e, demony. E, wiem, że chciałaś mi oferować dużo dobrego, ale nie umiałem tego przyjąć, bo nie czułem się wystarczająco dobry. E, czułem, że na poziomie emocjonalnym zdecydowanie mnie przewyższasz.
Wiem, że teraz cierpisz yy, i że to nie jest pierwszy raz, kiedy cię zraniłem, yy, ale jesteś silna, a to nie musi znaczyć, że to jest między nami koniec. Yy, ja też teraz bardzo cierpię i tęsknię za tobą. Mam wrażenie, że straciłem swoją szansę i nigdy już cię nie odzyskam, a bardzo bym chciał. Nie jestem jednak gotowy na to, żeby złożyć ci jakąkolwiek ofertę. Mam za dużo rzeczy do przepracowania. Tak wyglądałby list od tej wyższej, że tak powiem, części tej waszej osoby. A teraz sobie zobaczymy, co tutaj jest w tej sferze takiej czysto, um, czysto prozaicznej, czysto rzeczywistej. O, może w ten sposób. Ta osoba... Mm, to jest osoba, która za wami tęskni. To jest osoba, która chciałaby, żeby to jakoś się odbudowało, natomiast to nie jest ta energia, w której to się może wydarzyć. Zaraz zobaczymy sobie, co tu się dzieje takiego, że, że ta energia nie jest okej. Zobaczcie, że mamy tutaj diabełka w odwróceniu. Więc ta osoba jest bardzo silnie związana, bo pytamy o uczucia do was, tak? I o wiadomość dla was, więc tutaj e, ta osoba jakby jest bardzo silnie związana z, z wami. E, natomiast też mam wrażenie, że boi się ponieść karę za coś, co zrobiła. I ma też poczucie, że na tą karę poniekąd zasługuje. <clears throat> Tak, no kochani, na razie tutaj mamy drzwi do romansu i e, taką opiekuńczą relację w odwróceniu, więc jak najbardziej jest na nie szansa, natomiast teraz te drzwi są zamknięte. E, I E, zaraz spróbujemy sobie zobaczyć, co możemy zrobić, żeby... Ha, żeby się otworzyły. Kochani, trzeba odpuścić. E, I nie mówię, że trzeba odpuścić i darować sobie tą relację, tylko czasami, żeby coś dostać, trzeba umieć z tego zrezygnować. I to jest bardzo trudne, ale jeżeli będziecie umieli to odpuścić, to jest szansa na to, że to do Was wróci jakby samo. I zobaczmy sobie. Aha. Zawsze ufam kierunkom, w które mm, popycha mnie wszechświat i wiem, że jestem prowadzona, czyli zaufajcie, odpuśćcie. Co ma, co ma być nasze, będzie nasze. Co ma być, co ma do nas wrócić, do nas wróci. I musicie zaufać w to, że to jakby w tej chwili tak musi być. Mm. Tworzę y, świadome momenty w ciągu dnia, kiedy przypominam sobie, że jestem miłością, a cuda są czymś naturalnym. E, I obecność miłości przepędza strach. E, więc, e, kochani, tutaj trzeba, nie bojąc się, po prostu puścić to wolno i zaufać temu, że wszechświat przyniesie Wam dokładnie to, co jest Wam pisane. E, I to będzie to, co da Wam szczęście. <clears throat> I być może to będzie nadal ta relacja, e, ponieważ tutaj widać, e, widać uczucia i widać to, że, że ta osoba za Wami tęskni e, i że cierpi. E, podejrzewam, że Wy także. Natomiast e, kurczę, no trzeba to puścić. Po prostu trzeba to puścić. Ściskam Was mocno, dzisiaj chyba będziemy mieć krótsze czytania. E, ściskam Was mocno, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym filmiku. Jeżeli z Wami rezonowało, koniecznie zostawcie kciuk w górę i subskrybujcie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. <clears throat> Dzień dobry, grupa druga. Grupa druga, czyli list. Co my tu mamy? Trójka kielichów. Zobaczymy sobie zaraz. W grupie pierwszej już to powiedziałam, ale troszeczkę będzie inne to czytanie niż zawsze. I zaczniemy sobie od tej jakby podświadomości, tej duchowej strony waszej osoby. Będę używać męskiej formy, natomiast dopasujcie to do swojej sytuacji, bo tutaj jakby płeć nie ma jako tako znaczenia. Czuję, że utknąłem i nie wiem, jaką decyzję mam podjąć. Chcę, chcę wybrać dobrze i paraliżuje mnie konieczność podjęcia tej decyzji. Um, boję się, że co nie zrobię, to będzie źle i wydaje mi się, że sytuacja, w której jestem, po prostu nie ma dobrego wyjścia. Mam wrażenie, że cały świat jest przeciwko mnie i że w tym wszystkim brakuje mi też szczęścia, przez co z kolei trochę mniej przykładam się do tego, żeby to się udało, ponieważ już w mojej głowie to jest skazane na porażkę. Nie jestem w stanie uwierzyć, że ta sytuacja jest jeszcze do odwrócenia, że ta sytuacja jest jeszcze do e, ogarnięcia i że jeszcze możemy być szczęśliwi. Mm. Jest we mnie bardzo dużo e, uczucia do ciebie. Być może e, nie byłem ci w stanie tego okazać i dałem ci powody, żeby sądzić, żebyś sądziła, e, że jest inaczej i że w moim życiu pojawił się ktoś inny, ale to ty jesteś dla mnie ważna, to ty sprawiasz, że czuję się pewien, pewny siebie, to ty sprawiasz, że u moich stóp leży cały świat, bo jesteś całym moim, moim światem. Ale wiem, że e, wiem, że to spieprzyłem, przepraszam za kolokwializm, e, i nie wiem, czy zasługuję jeszcze na to, żebyś patrzyła na mnie tak jak kiedyś, choć bardzo bym tego chciał. Natomiast decyzja, którą dzisiaj muszę podjąć, sprawia, że nie umiem uwierzyć w to, że to się jeszcze uda. Postaram się znaleźć w sobie siłę, która sprawi, że podejmę dobrą decyzję w oparciu o to, co jest, a nie tylko o to, co jest w mojej głowie. I tu mamy tą część serducha. Zobaczmy sobie, co jest w głowie i tutaj już będziemy, że tak powiem, trochę normalniej. Koniecznie dajcie mi znać, czy to jest forma czytania, która odpowiada Wam bardziej, czy jest to forma czytania, która odpowiada Wam mniej.
W głowie jest nadzieja, ale też potrzeba zastanowienia się. I tak, tutaj słuchajcie, tutaj jest lęk przed tym, że to się już nie poukłada, bo tu jest uczucie, natomiast tu się wydarzyło coś złego, co w głowie tej osoby też, bo i w sercu, i w głowie sprawia, że ma wrażenie, że wy już nie, nie wiem, czy nie dacie szansy, czy po prostu ta sytuacja nie ma dobrego rozwiązania. Natomiast on ma nadzieję, że jeżeli wejrzy wystarczająco głęboko w siebie i się wystarczająco zastanowi, to być może jeszcze tu się uda coś, coś z tego, że tak powiem, wydziergać. Ale to, że ta osoba się zastanawia, może trwać bardzo długo. I ta osoba nie jest w ogóle w, jakby w energii podejmowania decyzji. Ona chce dotrzeć do tej energii, ale w tej energii zdecydowanie nie jest. I zobaczmy sobie, co tu się więcej dzieje. Nie wiem, czy wy widzicie to, ale to jest karta braku decyzji. Mam wrażenie, że w sporej grupie mógł, mógł tu być temat tego, że albo ktoś, albo coś stanęło na drodze tej relacji. Bo tutaj mamy community, a tutaj mamy trójeczkę kielichów i tu, i tu mamy sytuację, gdzie jest jakby, gdzie może być konkurencja, o tak to brzydko powiem. Anioł miłości w odwróceniu. Mam wrażenie, że tutaj to, to, to bardziej chodzi o was. E, I znowu, skupcie się troszeczkę na sobie e, i poszukajcie troszeczkę tej miłości własnej. E, no i druga czakra, tak? Czyli czakra sakralna to jest dla was praca. I zobaczmy sobie jeszcze, jakie rady mają dla was karty. Moje wibracje y, mówią głośniej niż moje słowa, czyli nastawiajcie się pozytywnie i pamiętajcie, że czasami mm, skutek wyprzedza przyczynę. Y, I jeżeli wchodzimy w taką, w takie wibracje e, dobrobytu, to ten dobrobyt do nas potrafi przyjść. I to jakby dotyczy się dobro, do, dotyczy dobrobytu każdego rodzaju, czy to jest materialnie, czy to jest emocjonalnie. Jakby jeżeli wejdziecie w fajne wibracje, to łatwiej przyciągniecie fajne rzeczy e, do swojego życia.
Mm. Atak, ból, strach, ocena i każda forma rozłąki są cichymi krzykami o pomoc. Więc e, mam wrażenie, że to może dotyczyć tej sytuacji, ale nie musi. To jest ważne, e, jest ważne przesłanie, które teraz zabrzmi bardzo dziwnie, ale ja wiem, że jest tam jedna przynajmniej osoba, do której to jest i czuję, że po prostu muszę, muszę to powiedzieć. Jeżeli macie dziecko w okresie buntu, które mm, mocno odpierdziela, to zwróćcie na to dużą uwagę i spójrzcie na to jak na wołanie o pomoc, bo mam wrażenie, że to jest jakieś takie ostrzeżenie, że, e, że to jest dobry moment jakby, żeby zareagować, bo może to mieć później gorsze skutki. E, natomiast dla reszty, przepraszam, bo jakby ja wiem, że to jest do pewnie jednej osoby, ale, ale musiałam. Mm. Natomiast dla reszty to też zastanówcie się, skąd te problemy w tej relacji się wzięły i jeżeli będziecie postanawiać, że tą relację trzeba naprawić, to oprócz tego, że trzeba naprawić to, co jest na zewnątrz, <clears throat> to trzeba spojrzeć też na fundamenty i zastanowić się, jak zbudować tą relację na nowo tak, żeby ona miała silne fundamenty, czyli nie zrywamy papę z dachu i kładziemy nową, tylko faktycznie jedziemy z tym od zera, że tak powiem. Dzisiaj strasznie, strasznie kolokwialnie mówię. I zamiast modlić się o wynik, e, modlę się o dobro wszystkich. E, więc tak, to też fajnie jest zwrócić uwagę na to, co się dzieje jakby poza samymi nami w naszym najbliższym otoczeniu. Kochani, jeżeli rezonowało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, e, trzymajcie się ciepło. E, to jakby to nadal jest wszystko z, z potencjałem, a ta osoba po prostu jest w tej chwili mocno zawieszona w tym, w tym jak się czuje. E, trzymam za Was mocno kciuki, ściskam Was i widzimy się w następnym czytaniu. I kolej na naszą grupę numer trzy, czyli nasz kwiatuszek.
<clears throat> Tu mamy kochanków w odwróceniu. Ja już mówiłam obu grupom, bo nie powiedziałam na początku, że to będzie trochę inne czytanie, bo będę bezpośrednio przekazywać wiadomość od tej osoby, najpierw jakby tej duchowej części, a później zajrzymy sobie w głowę. Natomiast będę używać formy męskiej, ale to nie znaczy, że to jest wróżba, która tyczy się tylko mężczyzn. Jeżeli dotyczy kobiety, to po prostu zmieńcie sobie rodzaj i tyle, bo jakby nie, nie jest to wróżba dla konkretnej płci. Dobra, co my tu mamy? Wiem, że przeze mnie jest ci smutno. E, Cały czas spoglądam na to, co było i chciałbym cię prosić o możliwość na to, żeby zacząć od nowa, ale boję się, że nie spełnisz tej prośby. Chciałem być najlepszą wersją siebie, ale okazało się, że przy tobie nie potrafię. E, Wiem, że mam bardzo dużo pracy, żeby zasłużyć na to, żebyś dała mi jeszcze szansę. Chciałbym, żebyś otworzyła się na moją miłość, bo mam wrażenie, że jesteś teraz bardzo wycofana. Potrafię być dla ciebie oparciem i chcę nim być, ale nie jestem jeszcze na to gotowy w realnym świecie. Natomiast jest to podróż, która we mnie już się zaczęła. I teraz zobaczmy sobie, co ta osoba ma w głowie i tu już będziemy troszkę normalniej, że tak powiem. Ta osoba zdecydowanie chce Wam złożyć mm, ofertę, e, propozycję. Mm, natomiast boi się odsłonić do końca jeszcze na ten moment. Boi się, że jeżeli pójdzie um, z tą ofertą w pełnej szczerości i powie, co czuje, co jej na wątrobie leży, co jej na serduchu leży, to może zostać zraniona. Natomiast ta osoba bardzo poważnie myśli o przyszłości jakby z wami.
Natomiast ta osoba boi się, że Wy już nie chcecie pracy. I tutaj widać ten lęk przed tym, że, że to Wy powiecie mm-mm. A zobaczmy sobie rady dla Was. Będzie chyba krótkie czytanie. Kochani, no rada dla Was jest taka, że żeby, żeby stworzyć tak, czakrę korzenia sobie trochę popracować nad nią, natomiast żeby stworzyć warunki do tego, żeby w ogóle stworzyć jakąś fajną, ciepłą, opiekuńczą relację, to musicie znaleźć balans sami ze sobą. Więc teraz warto skupić się na tym, żeby znaleźć wewnętrzny spokój. Przez modlitwę i medytację tworzę efekt domina w jakby pokoju na świecie. Taki efekt fali, efekt kręgów na jeziorze. E, czyli znowu, żeby żyć w szczęśliwszym świecie, trzeba być szczęśliwszym człowiekiem, a tu z kolei medytacja, medytacja, medytacja. Jeżeli jesteście wierzący, oczywiście modlitwa też jest jak najbardziej wskazana, bo to też jest forma medytacji. Jedność jest moją prawdziwą naturą. Znowu, kochani, jedność, yin-yang. Wy musicie jakby znaleźć wewnętrzną równowagę, balans i jedność. To jest bardzo ważne, żeby w ogóle ruszyć tą sytuację i nie tylko tą. E, mm, zrobię wszystko, co mogę, żeby być bliżej świadomości. Kochani, e, dużo jakby w siebie teraz. Troszeczkę odpuśćcie całą tą sytuację, która się tu dzieje, bo ja wiem, że tu jest pewnie sporo emocji. Natomiast teraz warto zadbać o jakby swój spokój, pokój i, i, i tą właśnie jedność, a jak to zrobicie, to uwierzcie mi, że cała reszta po prostu przyjdzie. Jeżeli z Wami rezonowało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie e, i komentujcie. No i dajcie znać, czy taka forma czytania Wam bardziej pasuje, czy mniej, a ja Was mocno ściskam i widzimy się w kolejnym czytaniu.